No i faktycznie te newsy początkowe, gdzie tam miałem taką scenografię bardziej taką fioletowo-niebieską, no to były takie omawianie, co się dzieje na świecie, a teraz to jest taki bardziej o, o, o zabarwieniu politycznym komentarz, nie? Czyli krytykowanie lub chwalenie polityków z jednej i z drugiej strony.
Mhm. No ale dobra, dlaczego to się zmieniło? Bo ja pamiętam, że kiedy robiłeś te newsy, to mi się najbardziej podobało to, że podawałeś źródła. To było coś takiego, co było dość unikatowe. W internecie raczej nikt nie podaje źródeł i pamiętam, że te źródła u ciebie były cały czas podawane. Właśnie potem było coś takiego, że już powiedziałeś, że to jest, są treści publicystyczne. Skąd ta zmiana?
Wiesz co? To jest w ogóle śmieszne i prozaiczne, ale w ilości rzeczy, które trzeba zrobić przed publikacją odcinka, my też zawsze gonimy, tak, bo trzeba i dodać belki, i trzeba rozpisać rozdziały. No, coś, co u ciebie by się przydało.
Nie, kompletnie nie. Pani z YouTube'a mówiła, nie rób tego.
Eee, tak? Okej, no ja dla...
Przestań to robić. <laughs>
No to rozważę, ale yy, po prostu zaniechałem podawania tych źródeł, które zawsze były gdzieś tam na końcu tego opisu, bo nie, nie uważałem, że to było aż tak ważne dla widzów. Nie sądziłem, że to aż taki deal breaker jest i po prostu z, z lenistwa, można powiedzieć, przestałem to dodawać. Ale od ostatniego wydania yy, już źródła są znowu z powrotem.